Cześć wszystkim, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Team Roślina, a dzisiaj idziemy na Wysoką. Tak jak w poprzednim odcinku, w poprzednim vlogu, pokazałem Wam wąwóz Homole, tak dzisiaj też wąwozem Homole, ale na Wysoką. Wąwozu Homole drugi raz Wam nagrywać nie będę, bo to chyba się nie bardzo opłaca, bo różnica polega na tym, że przechodzę wąwóz i w momencie, kiedy jest to rozdroże i idzie się już na szczyt Bukowinek, nie skręcamy w lewo, tylko na Wysoką skręcamy w prawo i zobaczymy, czy mi się uda przejść, bo to ponoć niezłe wyzwanie jest. Mam nadzieję, że mi się uda. I cóż, zapraszam do oglądania. Dzisiaj, słuchajcie, mój arsenał jest troszkę większy. Jak widzicie, wziąłem kijek, taki trochę bardziej specjalistyczny. Jeden. Mam nadzieję, że jeden mi wystarczy. Póki co, jak widzicie, nie ma jeszcze tragedii, idzie się w miarę dobrze. Bym powiedział, że zwyczajnie, bo wczoraj byłem na Durbaszce. Z Durbaszki już vloga niestety wam nie nagrałem. Ale nic straconego, bo jakieś tam shortsy wlecą, to myślę, że wystarczy, bo tam tak naprawdę no też idzie się w górę, jest tylko to schronisko, czyli w zasadzie restauracja i tyle. Plant versus. Zombies Plus zresztą troszkę tam z Durbaszki jest, z tej niższej części, ale jest, więc myślę, że to jest ok. Tak samo jeśli chodzi o Białą Wodę, to raczej vloga nie będzie. Jeśli chodzi o Zaskalskie, to też zostanie ono przedstawione w Plants versus. Zombies Plus. A tu we vlogach takie grubsze sprawy, czyli tu widzicie Wysoka, Bukowinki, jeszcze Szczawnicę mam do nagrania, wąwóz Homole. I to będzie chyba wszystko. Chyba to będzie wszystko. Resztę Jaworek i okolic, może nie w całości, ale w Plants versus. Zombies Plus zobaczycie. Więc tam będę was odsyłać w przyszłości. A póki co nic się nie dzieje ciekawego na trasie, więc do usłyszenia, kiedy zacznie się dziać coś ciekawego na trasie. Okej, słuchajcie, jesteśmy już troszkę wyżej. Troszeczkę. Rzut oka. Jest tu mega ładnie, ale powiem wam, że pogoda zaczyna się psuć. A w górach, jeszcze tutaj, w drodze na Wysoką, mam nadzieję, że się nie rozpada, bo to będzie wielki problem dla nas. W sumie dla mnie. W sumie dla mnie to będzie duży problem.
Ale kto wie, może te chmury się nie rozpadają. Znów jestem, słuchajcie, już trochę wyżej. Szybki look na okolice. Słuchajcie, znowu mały update. Kierujemy się teraz chyba znowu pod górę, jak zwykle. Ale słuchajcie, nie wiem, czy nie jestem już w połowie drogi. Bardzo bym chciał, nie ukrywam. Wchodzimy na teren rezerwatu przyrody, który jest prawem chroniony. Rezerwat przyrody Wysokie Skałki. Okej. To chyba dobry znak, że już jakieś znaki się pojawiły. Ostatnie zerknięcie na te piękne widoki. Nie mogę się nimi nacieszyć. To znaczy, wiecie, chciałbym się nacieszyć, ale pogoda się psuje. A ja, mimo wszystko, że tu jest pięknie, chciałbym w miarę szybko wejść i zejść. Bo uwierzcie, nie chcia, niech, niech nikt nie chce gdzieś w połowie drogi, w górach, w deszczu utknąć. A, słuchajcie, takie długie wchodzenie pod górę. O, zmęczyło. Słuchajcie, mam dobre wieści. Jeszcze jakieś według drogowskazu piętnaście minut na szczyt Wysokiej. No i faktycznie ciągle idziemy w górę. W sumie dobrze, że troszkę się ochłodziło i zaszło słońce. To łatwiej jest trochę iść, chociaż i tak jest ultra ciężko. No i co, chyba do usłyszenia już na górze. Zobaczcie tylko. To jeszcze nie jest wysoka. Jeszcze trochę do wysokiej. Ale jak tu jest pięknie. O kurde. Powiem wam, warto było się tu wspiąć. No, powiem wam, że jest ciężko. Muszę schodzić w deszczu. Jest mokro, ślisko, nieprzyjemnie. Oh my god.
Powiem wam szczerze, nie jest lekko schodzić z góry, jeszcze takiej jak Wysoka, w deszczu. Jest ślisko i mokro. Mogłem wziąć jednak dwa kijki ze sobą, bo jest serio, serio niebezpiecznie. No słuchajcie, najgorsze już mam za sobą. Jezu, ile tam było śliskich kamieni. Takich wielkich, śliskich, mokrych, zabłoconych kamieni. Jak tam się ciężko szło. O, słuchajcie, dlatego mówię, no, chciałem zdążyć przed deszczem, nie zdążyłem. Ale ten najgorszy moment już za mną, teraz już tylko polaną, wąwóz Homole, gdzie są barierki. I do domu.